Aha. A właśnie, a propos zarabiania, jak tam yy, z twoim byłym dystrybutorem? Rozliczyliście się w końcu?
Nie, sprawa jest w sądzie.
A propos spraw w sądzie, yy, sprzedawałeś kiedyś B M W na aukcji charytatywnej i kupił je od ciebie yy, Krzysztof Szklarski, właściciel napisy kropka info.
Aha. O, to, to jest gościu, który zadeklarował, że przejmuje Google kropka com w jakimś momencie i y, zakłada filię swojej firmy w Szanghaju.
No właśnie, on, on na swoim forum yy, przedstawiał przebieg sytuacji.
No.
Yy, poczytałem sobie trochę, jak się potoczyła ta akcja, bo ostatni wpis był o tym, że sprawa została skierowana do sądu.
No to nie wiem do jakiego sądu, ale chyba w Kuala Lumpur, bo od tamtego czasu nie przyszedł żaden, żaden druk z sądu, natomiast gościu ewidentnie ma y, kwity od psychiatry, co tego, czego też są skany w internecie, jakbyś poszukał, są skany, ponieważ wielu ludzi miało do czynienia z tym gościem i gość jest ewidentnie jebnięty.
Poszukałem.
Ma konsorcjum, kurwa, finansowe, które mieści się w jednopokojowym mieszkaniu w Zielonej Górze. Jest taki filmik, jak kurwa gra w tenisa i łapie rakietę w biegu i tak jak powiedziałem, przejął też Google kropka com i tak dalej. To jest totalny, kurwa, oszołom, nie? Psychiczny gość.
E, czyli co, co, się, co się stało z tym B M W, bo widzę, że masz nowe, tą nowszą generację siódemki.
Mam je już, kurwa, od dwóch lat.
No tak, to co się stało z tym starym B M W?
Sprzedałem je.
Ale charytatywnie czy nie charytatywnie?
Nie, normalnie za hajs.
Dobrze.
Charytatywnie to chciałem je oddać na jakieś świątecznej pomocy, ale to...
Ale też cię Owsiak trochę w chuja zrobił, tak?
No, chciałem nie tyle zrobił w chuja, tylko powiedział, że nie chce samochodu, chce te pieniądze, jeszcze są zapłacił podatek od tego, więc kurwa... Średnio opłacalny interes, dajesz coś komuś, jeszcze płacisz od tego podatek, no to kurwa... Albo coś komuś dajesz, albo kurwa... Albo, albo komuś coś płacisz, ja nie będę nikomu nic płacił, nie?
Będziesz oglądał Kubę Wojewódzkiego we wtorek?
Nie, nie oglądam Kuby Wojewódzkiego.
Już nie.
Znaczy, znaczy już nie, to już regularnie...
Kiedyś się chwaliłeś, że oglądałeś.
Nie no, parę razy widziałem, no stary, no.
A wiesz, kto będzie we wtorek?
Tak, Rysiu i Młody Stuhr.
No, no.
No i?
No nic, no tak chciałem zapytać, czy będziesz oglądał.
A z takim masz takie, kurwa, takie podpierdolki chcesz robić, nie?
Nie no, tylko chciałem zapytać, czy...
Taki chcesz być buńczuczny. Znaczy, wiesz, a po co mam to oglądać? Mam się upajać, kurwa, widokiem Rysia, stary? Ja nie wiem, co robić w życiu, kurwa, stary? Po co mam to oglądać?
Yy, Okej. A chcesz w ogóle rozmawiać o Rysiu, czy mamy pominąć ten temat?
Znaczy, a po, o czym mamy rozmawiać tutaj?
No mam pytania a propos Mielna.
No.
No, yy, bo no jak co roku grałeś urodzinowy koncert tam, prawda?
No.
Mm, no i tego razu wyjątkowo wydarzyły się tam dwie imprezy hip-hopowe.
No.
Jedną z nich grał Rysio.
No.
E, doszło do spotkania. Nie wiem, czy oglądałeś ostatni wy- wywiad na C G M-ie z Rawiczem.
Nie.
Rysio się tam chwalił trochę o tej rozmowie.
Nie, nie oglądałem.
E, no, o czym, o czym ta rozmowa w ogóle była z Rysiem?
Czy to była rozmowa? Nie, nie, do żadnych.
Dosz-, doszliście do jakichś wniosków?
Czy Rysiu mnie pytał, co ja odpierdalam i to wszystko.
W wywiadzie mówił, że wyzywał cię od kurew.
Nie, nie wyzywał mnie od kurew.
Dobrze.
Dlaczego W D K nie ma już w ekipie Wielkiej O?
Dlatego, bo W D K się nie nadawał do tej ekipy. W D K myślał, że jest, wiesz, yy, Timbalandem, nie? A, a nim nie jest. Jakiś twój kolega?
Nie no, tak pytam z ciekawości.
To ci mówię.
Dobra płyta ta ścieżka dźwiękowa ze strony muzycznej.
Nie, no, nie, dobra, dobra płyta, ale jak ci gościu mówi, że bierze od bitu pięćset złotych, masz na płycie dziewiętnaście kawałków, co daje prostym rachunku wiadomo ile, a potem ci mówi, jak ta płyta wychodzi, że on by chciał dziesięć razy tyle, no to chyba nie jest w porządku, nie?
Tekstowa. Mhm.
No, bo ja rozumiem, że im czegoś jest więcej, tym cena topnieje. A tutaj była proporcja w drugą stronę. Znaczy, nie porozumieliśmy się co do tego, no ale wiesz, rozstaliśmy się, dostał co jego i pożegnaliśmy się. Wszystko. Nie wiem, co teraz robi.
Mm. No dobra. Jak, może masz jakąś anegdotkę z czasów szkolnych, bo to jest zawsze bardzo ciekawe.
To tak odbiłeś od tematu totalnie, no.
Na przykład jak... No odbiłem, no.
No, nie mam.
No bo nie chcę ci zadawać buńczucznych pytań.
Ale wiesz to, jak już zadajesz się od jakichś dwudziestu pięciu minut, to już idź tą drogą.
Nie no, dlaczego od dwudziestu pięciu minut?
Nie wiem, ile tam rozmawiamy.
Od dwudziestu, ale wszystkie pytania są buńczuczne?
Czy możesz dojść? Nie, ale taki masz charakter tej rozmowy. Jeżeli tego posłuchasz na dyktafonie, to będziesz słyszał swój ton głosu, no. To żebyś taki, wiesz, tem, masz taki tembr głosu ewidentnie zaczepny, ale nie rusza mnie to.
Zaczepny?
No. Posłuchaj tego potem, ale kontynuujmy.
No dobrze, powszechnie wiadomo, że jesteś miłośnikiem tytoniu.
To znaczy?
No, to znaczy lubisz palić papierosy po prostu.
No.
No, y, pamiętasz y, kiedy, w jakich okolicznościach zapaliłeś swojego pierwszego papierosa?
Tak, w podstawówce kolega mnie namówił, ale potem nie wciągnęło mnie to dopiero jak byłem w liceum, znalazłem z kolegą paczkę papierosów Texas, nieotwartą, którą jaraliśmy nad rzeczką Smródką mnie na osiedlu i tak żeśmy się najarali tymi szlugami, że nie mogliśmy przez nią przeskoczyć w drugą stronę.
Y, byłeś kiedyś panczurem.
Słuchałem muzyki punk rockowej.
Y, no tak, słuchaj, y, to już takie pytanie na koniec. Mam nadzieję, że nie będzie mm, buńczuczne.
Ale łapiesz tego słowa, no.
No, spodobało mi się. Nie, niezbyt często go używam.
Ale wielu było takich, wielu było takich, co się łapali słów, a teraz wiesz, są na melanżu. Co się łapali słów. O prawdziwym hip-hopie na przykład.
No na przykład...
No. No.
No tak. Y, słuchaj, y, myślisz, że pogo mogłoby być elementem kultury hip-hop, że wiesz, że zamiast wszyscy łapy do góry, to wiesz, przy takim bicie?
Tak. Słuchaj, e, widziałem to parę razy na koncertach hip-hopowych. W Opolu nawet, no.
Zdarzyło się? Tak?
Na pierwszym hip-hopolu to widziałem. Ale ty chyba wtedy jeszcze byłeś za młody.
No dosyć.
No.
Natomiast, kurde, wiesz, no. Nie rozumiem, skąd to połączenie pogo z hip-hopem, no, co to ma wspólnego.
No nie wiem, tak dla jaj ci zadałem to pytanie.
Wiesz, pogo, pogo, a, dla jaj. Bo pogo jest takim, kurwa, transem euforycznym, nie? W hip-hopie, to wiesz, to nie, nie ta rytmika jest w ogóle.
Wiesz co, byłem e, ostatnio na Coke Life'ie i jak grał Nerd, to zrobiło się z tego pogo.
A nerd to jest hip-hop?
Hip-hop, rock, ale ma takie podbicia trochę hip-hopowe, nie sądzisz?
A wiesz, no kurde, jakby zwolnił punk rock, to też ma beat hip-hopowy, jakby się o połowę go zwolnił.
No.
Więc wiesz, no jakby ludzie zaczęli skakać o połowę wolniej, to byłoby pogo. Wszystko jest możliwe.
Dobrze.
To jest dla ludzi.
Y, rozumiem, że śpieszy wam się na superjedynki, tak?
Nie, nie śpieszy nam się, mamy jeszcze dwie godziny.
Tak? To, no właśnie, to powiedz, y, dokąd idziesz Polsko, to jest kawałek o takim y, podłożu społecznym, tak? To jest kawałek a propos społeczeństwa. Dokąd idzie ta Polska według ciebie, y, ale w polityce?
Ale w sensie dokąd idzie Polska w polityce, bo nie rozumiem.
No w sensie, dokąd idzie nasz rząd polski?
W bardzo dobrym kierunku. Gdzie rząd polski?
Tak?
Tak.
A myślisz, że powstanie jakaś opozycja mm, nowa? No ostatnio Migalski wyleciał.
Migalski to ostatnio chciał zrobić, kurwa, konkurs na kawałek o Katyniu, w którym chciał, żebym był jurorem i żebym go patronował. No. Zdziwiło się, co? Widzisz? O.
Ej, sorry, ale...
No ale Migalski jest, kurwa, oszołomem, no.
No.
Jest inteligentnym gościem, ale kurwa jego poglądy totalnie nie pokrywają się z moimi.
<laughs> Okej.